Tutaj myślę, że nie mówimy o garniturze, tylko mówimy o sukience uszytej na miarę potrzeb danej kobiety. Ja tu ten babski wątek. Tak. Antykoncepcja jest kobietą.
Tak.
Absolutnie.
Absolutnie podpisuję się.
Absolutnie. Świat jest kobietą, antykoncepcja jest jej elementem podstawowym, jeżeli chodzi o życie seksualne, więc jest też kobietą.
Też damskim.
I jeżeli mówimy o niepełnosprawności fizycznej, to musimy zdawać sobie z tego sprawę, że pacjentek z tą niepełnosprawnością mamy sporo. Nawet czasami nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to jest niepełnosprawność, bo pacjentka bez ręki, pacjentka, która przychodzi do gabinetu i nie widzimy, że ma protezę nogi, dopiero kiedy podchodzi do fotela ginekologicznego, mówi, ja tu mogę mieć jakiś problem i odpina protezę, no, czasami budzi w nas taki trochę strach, lęk, nie wiemy, że tak może być, bo nie nauczono nas tego, nie uczymy tego jeszcze, ale powoli rzeczywiście o seksualności, antykoncepcji uczymy naszych studentów. To jest temat, który zaczął być ważnym tematem w momencie, kiedy wyprowadziliśmy, w cudzysłowie, niepełnosprawność z domów, prawda? Zabrałeś moje miejsce, weź moją chorobę, uczymy osoby niepełnosprawne, aktywizujemy, są specjalne miejsca pracy w związku z tym, a też, tak jak mówię, czasami w ogóle nie widać, że nie zdajemy, że osoba jest niepełnosprawna.
Mhm.
Znamy doskonale wybitnych ludzi uprawiających sporty ekstremalne, sporty będące jako osoby niepełnosprawne, paraolimpijczyków. I tutaj olimpijczyków, paraolimpijczyków. I musimy sobie zdawać z tego sprawę, że dla takiej kobiety po pierwsze trzeba mieć zdecydowanie więcej czasu. Po drugie, nie użalamy się nad tym nieszczęściem, bo ona już się dość wycierpiała. Traktujemy kobietę niepełnosprawną fizycznie jako naszego partnera, jako taką samą pacjentkę. I tu już pierwszy taki ump, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia nie przewiduje większego czasu dla przyjęcia pacjentki niepełnosprawnej, jak i nie przewiduje większej ilości punktów. A my musimy zdawać sobie z tego sprawę, że pacjentka, która jest na wózku, musi z tego wózka zejść na kozetkę, z kozetki na specjalny fotel ginekologiczny i tak dalej.
Mhm. I robią się dwie wizyty z jednej.
Trzy.
Trzy.
Robią się czasami trzy wizyty, ale to jest absolutnie najbardziej fantastyczna pacjentka, bo ona świetnie współpracuje z lekarzem. Pacjentka, która stosuje terapię, którą zalecimy. Jeżeli mamy niepełnosprawną pacjentkę fizycznie w ciąży, to jest najcudowniejsza pacjentka, to jest wymarzona. Po prostu ona tak czeka na to macierzyństwo, jest tak nauczona słuchania własnego ciała, że każda niepokojąca rzecz ją, od razu wiemy już, że to nie jest tak, że coś się dzieje, a może nie, tylko że naprawdę zaczyna się jakiś problem, skurcze, czy gdzieś tam sączą wody płodowe. Natomiast w antykoncepcji, no bo jak już urodzimy, albo nie planujemy ciąży, albo mamy przerwę między porodami, no to tutaj absolutnie antykoncepcja, jeżeli oczywiście mamy taką potrzebę, a przecież aktywizujemy się i żyjemy seksualnie z naszymi partnerami, mężami, przyjaciółmi, no to stosujemy antykoncepcję i wybór jest ważny. I tutaj wiadomo, że nie zaproponujemy pacjentce, która jest na wózku, Mimo że ma partnera bardzo aktywnie uczestniczącego w wizycie lekarskiej, ringu dopochwowego, bo to będzie problem, prawda? Wyjęcie, założenie. I wtedy ta antykoncepcja doustna jest tutaj jak najbardziej wskazana i można też znaleźć wiele, wiele pozaantykoncepcyjnych leków w tejże terapii.
Idealna.
Natomiast zawsze pamiętamy, że czy jest to pacjentka niepełnosprawna fizycznie, czy intelektualnie, obowiązuje nas złoty standard. Badamy piersi, badamy ginekologicznie, robimy USG, pobieramy cytologię i dobieramy, szyjemy na miarę danej pacjentki daną antykoncepcję, ale nie traktujemy pacjentki niepełnosprawnej fizycznie jako aseksualnej.
Sukienkę.
Absolutnie, to jest błąd w sztuce.
No właśnie, ta niepełnosprawność wcale nie jest aseksualna.
Nie no, pacjentki rodzą dzieci przecież, to naprawdę mają swoje dzieci, rodzą dzieci. To jest jeden z elementów naszego życia. Zdarzyło się, ale my jesteśmy od tego, żeby utorować drogę albo korzystać z doświadczeń naszych kolegów z krajów obok, którzy świetnie już sobie z tą niepełnosprawnością dają radę.
No dobrze, ale tak jak powiedziałyśmy na początku, niepełnosprawność fizyczna, ale też intelektualna. To jest temat naszego spotkania. Jak tutaj podejść do pacjentki takiej właśnie w gabinecie? Oczywiście na pewno każdy przypadek jest zupełnie inny, ale jakiś szablon, jakaś dobra rada?
Szablon tak, szablon jest jeden.
Mhm.
Uważa się ogólnie w naszym społeczeństwie, że niepełnosprawność intelektualna nie ma seksualności.
Mhm. I to jest błąd.
I jeżeli tak, no oczywiście, dziewczynki dojrzewają dokładnie tak samo, chłopcy również. I jeżeli na przykład taki, nie mówimy o seksualności antykoncepcji, ale jeżeli nie przygotujemy dziewczynki niepełnosprawnej intelektualnie o średnim stopniu niepełnosprawności, takim miernym, że dostanie pierwszej miesiączki, ta miesiączka przychodzi, ona się cofa intelektualnie o 2 lata. I to nie są wymyślone dane, to są duże badania. I jeżeli by pani redaktor przeczytała jedną z prac, która publikowana była w Zakładzie Seksuologii, który mam przyjemność prowadzić w swojej katedrze, to sposób umawiania się na randki osób niepełnosprawnych intelektualnie, to, że nie są akceptowani, to, że rodzice tego nie rozumieją, że czasami to trzymanie się za rękę, że trzeba dać ludziom trochę wolności. Ale też jest druga strona medalu, taka, że nie jesteśmy przygotowani na żadną edukację. Ja już nie mówię o edukacji naszych dzieci sprawnych intelektualnie, fizycznie, ale niepełnosprawnych intelektualnie. Ileż mniej byłoby gwałtów i wykorzystywania seksualnego dziewczynek na przykład z zespołem Downa, które są radosne, euforyczne, które za tego lizaka zawsze wyjdą z tej piaskownicy, czy gdzieś tam schowają się za drzewem, gdyby dziecko wiedziało, co to jest dobry i zły dotyk.
No właśnie, dobry i zły dotyk.
Dotyk, tak jest.
Co jest czarne, a co jest białe?
Pokazujemy to, tak, ja mam takie niesamowite u siebie w pracy dziewczyny, które edukują na różnym poziomie wiedzy i na różnym poziomie dojrzałości. Dzieci tylko się pokazuje, rodzice dobry dotyk, obcy człowiek, nieznany, zły dotyk, nie łapiemy, nie idziemy.
Proste rzeczy, jak dojrzewamy, co to jest miesiączka. Jak my zapraszamy do siebie na uniwersytet, mamy taki specjalny gabinet przystosowany do badania ginekologicznego, ale oczywiście one siadają w dżinsach czy tam w spódnicach, to pierwszą rzeczą, którą mówią, jejku, ja jestem na uniwersytecie, to jest niezwykłe, tak łapią, nie? To pani profesor, to ja całe życie o tym marzyłam. I potem siadają na tym fotelu, są przyzwyczajone. Przecież można kogoś przyzwyczaić, można kogoś nauczyć, można... I wtedy budzi się takie zaufanie. Ale to nie jest wizyta na 5 minut. Ja mówię, że my na Śląsku mamy dobrą edukację, edukujemy, tak jak powiedziałam, w różnych grupach, edukujemy też osoby dojrzałe, dorosłe, pracujące w zakładach pracy chronionej. Natomiast jeżeli nie ma takiej edukacji, to jak dziewczynka z problemem przyjdzie do lekarza, no to będzie strach, będzie płacz, będzie ucieczka i będzie niechęć.
I ten krok wstecz.
I dlatego ja zawsze mówię, że jeżeli mamy pacjentkę, która ma dziecko niepełnosprawne z tym średnim stopniem niepełnosprawności intelektualnej, warto zabrać ją na wizytę, żeby pokazać gabinet. Warto nawet 2 razy spotkać się, to trzeba lubić, to trzeba mieć pasję do pracy, ale to jest praca, która naprawdę jest bardzo wdzięczna, bo potrafimy wyleczyć prawie że wszystko. I proszę teraz pomyśleć, że robimy badania cytologiczne. Przecież niepełnosprawność nie jest aseksualna. Robimy badania, jesteśmy w stanie wykryć wiele zagrożeń, robimy profilaktykę, a jeżeli jej nie robimy, te efekty mamy na blokach operacyjnych i niestety łączą się z nieszczęściem. Musimy się do tego przyzwyczaić, że jest to nasza koleżanka młodsza, nasz kolega, to jest dziecko naszych przyjaciół i wymaga takiej samej opieki i takiego samego szacunku. Przecież ta niepełnosprawność w krajach obok jest rzeczą normalną.
Mhm.
Sprawny, niesprawny, intelektualnie, fizycznie. Wszyscy jesteśmy sobie równi i tak naprawdę jest.
Ale ona już, postrzeganie jej zupełnie inaczej zaczyna się już na ulicy, już w transporcie miejskim. To są podstawy, tak, antykoncepcja bez tabu.
Jest zdecydowanie lepiej, oczywiście.
Tak nazywa się cykl naszych spotkań. Pani profesor, dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.